Desearles a todos los aficionados de Jagiellonia unas felices Pascuas, que, que las disfruten, que sé que es muy importante para ellos y sobre todo que nos sigan apoyando de aquí hasta el final para lograr el objetivo de mantenernos en Ekstraklasa. Muchas gracias.
Z okazji Świąt Wielkanocnych życzę Wam wszystkim zdrowia, szczęścia, pomyślności, świąt spędzonych w rodzinnym gronie, uśmiechu na twarzy oraz pogodnych, samych pogodnych dni oraz mokrego śmigusa dyngusa.
ყველას გილოცავთ აღდგომას და გისურვებთ ყველაფერს საუკეთესოს.
Wszystkim sympatykom Jagiellonii Białystok życzę zdrowych i e, pogodnych świąt wielkanocnych, e, spędzonych w miłej rodzinnej atmosferze oraz mokrego dyngusa.
O, takže pri príležitosti o, sviatkov Veľkej noci vám všetkým o, prajem, všetkým hlavne kibicom Jagiellonie, prajem o, krásne, veselé a šťastné veľkonočné sviatky. O, veľa zdravia, určite veľa vody a užite si to v kruhu rodiny. Pozdravujem.
Wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Wielkanocnych wszystkim kibicom życzy Adam Dźwigała.